Proszę Państwa, w roku bieżącym, tak jak już mówiłem, doszło do dnia dzisiejszego już do 8 wypadków ze skutkiem śmiertelnym. W wyniku tych 8 wypadków aż 9 osób zginęło. Przypomnę, że w zeszłym roku, w roku 2010, na drogach powiatu oławskiego zginęły tylko 4 osoby. W wyniku tych 8 wypadkach, o których mówię, ze skutkiem śmiertelnym, w 4 zdarzeniach uczestniczyli właśnie piesi. Ci piesi, cztery osoby poniosły śmierć na miejscu. Bardzo ważne dla wszystkich użytkowników dróg jest widoczność dla pieszych, dla rowerzystów. Bardzo ważne jest to, żeby używać w porze wieczorowo-nocnej, szczególnie właśnie jesienią, zimą, kiedy szybko zapada zmrok, żeby używać elementy odblaskowe. Takie odblaski mogą nam uratować życie. Przypięte, bardzo dobrze są widoczne z daleka. W każdej chwili, jeżeli zakończymy już nasze poruszanie się po drodze, mamy możliwość ściągnąć ten odblask i schować do kieszeni. Może i śmiesznie to wygląda. Tylko nieśmiesznie będzie wtedy, kiedy ktoś z nas, ktoś z naszej rodziny będzie uczestniczył w wypadku drogowym, a nie daj Boże jeszcze ktoś zginie. Niekoniecznie z naszej rodziny, ale ogólnie. Wtedy już nikomu nie będzie śmiesznie. Dlatego namawiam wszystkich do tego, aby jednak używali odblasków albo mieli na sobie ubrania w jasnym kolorze, jasnym, widocznym dla innych uczestników ruchu drogowego. Znajdujemy się na trasie pomiędzy miejscowościami Miłoszyce a Nadolice, jeszcze w powiecie oławskim. W miejscu, gdzie 28 grudnia około godziny 21:30 doszło do tragicznego wypadku. Kierowca Toyotą, jadąc od strony Miłoszyc w kierunku Nadolic, potrącił osobę pieszą, kobietę 22-letnią, która z nieustalonych przyczyn znajdowała się na jezdni. Kierowca, jak się tłumaczył, nie widział osoby pieszej. A może inaczej by było, jeżeli faktycznie osoba piesza miałaby jasne ubranie, miałaby może kamizelkę odblaskową. Mówię to po to, proszę Państwa, żeby przestrzec wszystkich, żeby do takich wypadków drogowych nie dochodziło. Że tak jak mówię, tak jak wcześniej wspominałem, jak się wybieramy faktycznie gdzieś, ubierzmy to. Może i śmiesznie to wygląda, ale ratuje życie. Na pewno. Stojąc na jezdni, nie byłbym w ogóle widoczny w takim ubraniu. Dlatego założyłbym takie odblaski. I założę się, że uratowałyby mi życie.